Podsumowanie naszego szkolnego projektu realizowanego w ramach trzech instytucji. Jednej, która się nazywa Instytut Pamięci Narodowej, druga, którą jest Muzeum Powstania Warszawskiego i trzecia, którą jest Centrum Edukacji Obywatelskiej. Połączyły siły i postanowiły zachować jak najwięcej dla potomnych poprzez przeprowadzanie wywiadów z ludźmi zwanymi świadkami historii. Historia mówiona, a więc oral history, jak to jest w krajach anglosaskich bardzo popularne, ma ogromną siłę przekazu. I dlatego też postanowiłem wraz z naszą młodzieżą uczestniczyć w projekcie, który już podsumowanie centralne miał w dniach od 31 maja do 2 czerwca bieżącego roku. I jako jedna z 44 szkół byliśmy obecni tam w Warszawie. Podsumowanie odbywało się m.in. na Zamku Królewskim, Muzeum Powstania Warszawskiego. Ten nasz projekt to wielkie zwycięstwo, także dla nas. Dlaczego? Po pierwsze, jako jedyna szkoła spośród uczestniczących ponad 400 przeprowadziliśmy najwięcej wywiadów, aż 9. 7 spośród naszych świadków historii jest tutaj na sali. I chciałem bardzo serdecznie powitać Państwa tutaj, podziękować za przybycie, za to, że przede wszystkim nie spotkałem się, żeby ktoś z zaproszonych, poproszonych tutaj szanownych gości odmówił wywiadu. 16 naszych młodych przedstawicieli grona uczniowskiego uczestniczyło w tym. Państwo się z nimi spotkaliście, uwiecznili, ale ile przy tym mieli pracy, to tylko oni wiedzą. To wbrew pozorom sama transkrypcja zajmowała mnóstwo czasu. Wiele szkół rezygnowało z tego właśnie powodu, takiego prozaicznego, ale chwała im za to. Więc tutaj dla Państwa na przykład w takiej formie zapis, każdy spośród Państwa dostaje takie zapisy, powędrowały już do Instytutu Pamięci Narodowej, to Biuro Edukacji Publicznej się tym zajmuje w Instytucie Pamięci Narodowej i będzie także dla Państwa, wszystkich Państwa, taki tomik wszystkich, którzy udzielali, zbiorczy, nie także tylko własny, natomiast tu każdy dostaje własną prezentację, film lub nagranie audio. Jako pamiątka, jako dowód tego, że coś takiego miało miejsce. Dla pana Jana Ptaszy nie ma. Dla pani Anny Stolarczyk.
Dla pani Stanisławy.
Gratulować pomysłu i realizacji. Bo ja myślę, że dla nas starszych to jest rzeczywistość, co wiedzieliśmy. Ale jest to przesłanie zarazem, świadka dla przyszłości, dla przyszłych pokoleń. I jest to kontynuacja jakiejś pamięci politycznej, że my możemy przebaczać, ale nie możemy zapominać.
I w dniu dzisiejszym to tak spontanicznie się pojawiło. Mogą Państwo zobaczyć wystawę, tytuł na przykład z Archiwum Domowego Bożeny Drążkiewicz. I pani wizytator tutaj udostępniła swoje pamiątki domowe. Jak bardzo serdecznie Państwa potem za chwileczkę poproszę o obejrzenie tych pamiątek. One są niezwykle cenne.
Zacznę od tego, że w roku 80. we wrześniu współtworzyłam z panem Janem Flaszą, panią Janiną Surmową i panią Anną Stolarczyk Solidarność w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Potem miałam zaszczyt zostać przewodniczącą związku, no i podjęłam próbę prowadzenia działań typowo związkowych. Ale ponieważ jednak we mnie biło zawsze serce bibliotekarza, więc miałam taką tendencję do gromadzenia rozmaitych materiałów, druków ulotnych, książek, prasy i tak dalej. No więc nie odmówiłam sobie przyjemności i gromadziłam w swoim, że tak powiem, muzeum czy archiwum domowym rozmaite materiały, które spływały albo z regionu Mazowsze, z Krakowa, przepraszam, z regionu Małopolska, z Krakowa, albo z delegatury Solidarności, która miała swoją siedzibę na ulicy Kazimierza w obecnym budynku starostwa. No i część z tych materiałów, które mieściły się w biurze Solidarności, w sali klubów, w wydzielonym kąciku szafy, no niestety musiałam oddać wraz z kluczami w momencie, kiedy ogłoszono stan wojenny. Ale niektóre materiały miałam w domu, inne miałam w szufladzie swojego biurka, no i tych postanowiłam nie oddawać, nie zamierzałam być nadgorliwą osobą. No i kiedy w 86 roku odeszłam z biblioteki do szkoły numer 5, to te wszystkie materiały ze sobą uniosłam i zdeponowałam w swoim mieszkaniu. I no, są to materiały bardzo różne, bo są plakaty, są druki ulotne, kartki okolicznościowe, Jest też dokumentacja, która pokazuje pierwsze nasze kroki zmierzające do utworzenia związku na terenie biblioteki. Utworzenie tego związku było bardzo trudne, bo ówczesna dyrektorka nie należała do, że tak powiem, ludzi, którzy gustowali w prawicowych poglądach i robiła wszystko, żeby nam utworzenie tego związku utrudnić lub uniemożliwić. Ale dla ludzi, którzy mają motywację i którzy mają sporo energii i wówczas jeszcze młodości, nie było żadnych przeszkód, żeby jednak do tego doprowadzić do utworzenia tego związku. I tu w tym dziale dokumenty mamy właśnie protokół z pierwszego posiedzenia wyborczego, na którym, tak jak wcześniej powiedziałam, zostałam wybrana na przewodniczącą Solidarności Bibliotecznej. Potem drugi dział to są komunikaty i instrukcje. Te komunikaty spływały z różnych stron Polski, a więc i z Bydgoszczy, i z Warszawy, i z Ustrzyk Dolnych, i z Nowego Sącza. I mówiły o różnych sprawach bieżących, a to o pobiciu, a to o strajku, a to o jakimś wielkim problemie, który wiązał się z kłopotami aprowizacyjnymi. No jednym słowem, jeśli przejrzymy te komunikaty, a mam ich w domu łącznie 418, to się przekonamy, że w tych komunikatach jest szeroka paleta różnych spraw, różnych problemów, które wtedy ludzi nurtowały. Wśród druków ulotnych chciałam zwrócić uwagę na wierszyki pisane przez domorosłych poetów. One nie mają żadnej wartości literackiej, ale pisane są z serca i również są pewnym świadectwem historii i emocji, jakie towarzyszyły nam w tamtych dniach. Tu między innymi jest taki plakat zachęcający do udziału we Wszechnicy Związkowej. Tworzono taką wszechnicę po to, żeby uczyć nas samorządności, no bo my, ludzie wychowani w niewoli, niewiele wiedzieliśmy na ten temat. Ale my unosiliśmy się wtedy na falach emocji. Myśmy chcieli wtedy strajkować, protestować, rozwieszać plakaty. Nie chcieliśmy się uczyć i to był nasz wielki błąd. Ale jest dowód na to, że ktoś podjął starania, by taką wszechnicę związkową utworzyć.
Tu mam rozmaite też znaczki, które zostały wyprodukowane w okresie stanu wojennego w obozach dla internowanych. Bardzo, wydaje mi się, ciekawa jest też korespondencja, którą prowadziłam z ludźmi represjonowanymi, zwłaszcza z bibliotekarką panią Ewą Kubasiewicz, która została skazana chyba, jeśli dobrze pamiętam, na 8 lat pozbawienia wolności. No więc z takiego solidaryzmu również zawodowego prowadziłam z nią tę korespondencję. I z tych odpowiedzi, jakich mi udzielała, wynika, że te liściki do niej i te kartki były dla niej wielce znaczące i krzepiące.